Na wstępie gratuluję tutaj G K S-owi Jastrzębie zwycięstwa, zasłużonego zwycięstwa w dzisiejszym spotkaniu. Co można powiedzieć? No, mi jest niezmiernie przykro, że tak to się dzisiaj skończyło i, i, i tak naprawdę mi jest bardzo żal. Natomiast no, trzeba sobie też jasno i szczerze powiedzieć, że dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy i, i, i na to miejsce zasługujemy, na, na żadne wyższe, także jeszcze raz gratuluję G K S-owi i dziękuję.
Dzień dobry. Cel na ten mecz był bardzo prosty. Chcieliśmy się przy obiekcie na Harcerskiej pożegnać z naszą publicznością pierwszą ligę. Początek obiecujący. W pierwszych dwóch minutach mogliśmy, nawet powinniśmy strzelić bramkę, ale po dwudziestu pięciu minutach nikt nie powiedziałby, że ten mecz wygramy. Byliśmy na kolanach i tutaj akurat wielki ukłon w stronę zawodników, że podnieśli się z tych kolan. Najpierw strzeliliśmy jedną, drugą bramkę do przerwy. No i później e, dokończyliśmy dzieła, chociaż uważam, że były sytuacje akurat w meczu takie, które mo, mo, powinny zakończyć się strzeleniem czwartej i piątej bramki, natomiast już absolutnie mm, o tym nie pamiętam. E, taka uwaga to bardziej jest do moich zawodników. E, są pierwszy raz w takiej sytuacji, przegrali pięć meczów z rzędu i nawet sobie nie, nie, nie wyobrażają, jak wielkiej sztuki dzisiaj dokonali. Jest bardzo, bardzo wielu młodych zawodników i do tej pory w swoich karierach tego nie przeżyli. Przegrać pięć meczów z rzędu, przegrywać w meczu z drużyną, która jest dużo, dużo wyżej w tabeli dwa zero i podnieść się z tego, to oni sobie nawet nie, zdawa, nie zdają sprawy, jak wielkiej rzeczy dzisiaj dokonali. I dla, dlatego podwójne brawa, bo przełamywać te trudne sytuacje, a jesteśmy na pewno w bardzo trudnej takiej mentalnej sytuacji, jest bardzo ciężko i to jest zarówno w piłce, jak i w życiu i to jest taka bardzo dobra lekcja dla nich na przyszłość. Dziękuję.
Trenerze, jeszcze miałem pytanie, jak wygląda sytuacja z Kamilem Jadachem, który już powiedzmy około dwóch miesięcy nie pojawił się na boisku i tak samo jak Dominik Kulawiak przechodzi rehabilitację i kiedy by można było się go spodziewać, jeśli pewnie w tym sezonie nie, to
Kamil, Kamil ma kontuzję i tutaj z Kamilem jest sytuacja, dwa razy był u specjalistów zewnętrznych i na dzień dzisiejszy nie ma, nie, nie ma możliwości, żeby Kamil grał. Ta sytuacja ciągnie się od czterech tygodni i no, jest w trakcie leczenia. Natomiast jeżeli chodzi o Jeżeli chodzi o kulę, kul, z kulą jest sytuacja taka, że przechodzi rehabilitację po zerwanych więzadłach krzyżowych. Zaczął z nami wchodzić w trening, jeżeli chodzi o uczestnictwo w treningu z zespołem, natomiast nie ma pozwolenia jeszcze od lekarza na udział w grach treningowych, czyli te wszystkie kontaktowe sprawy jeszcze są zabronione. Natomiast proces u niego już zaczyna przebiegać tak, jak powinien i tylko decyzja lekarza, decyzja lekarza zdecyduje o tym, kiedy pojawi się w pełnym treningu. Natomiast bez kontaktu a już trenuje z, wspólnie z zespołem i z piłką.